Prowadzicie 11-1. Spotkanie łatwe, czy przeciwnicy stawiali jakiś opór?
Przeciwnicy stawiają opór cały czas, bo generalnie niezależnie od wyniku jest tak, że grają aż do końca i się starają. Co jest istotne, bo ostatecznie jesteśmy tutaj przede wszystkim po to, żeby pograć w piłkę. I niektórym czasem wychodzi lepiej, niektórym gorzej. Dzisiaj akurat po naszej stronie jest zwycięstwo, właśnie mecz się skończył. Wynik bardzo dobry, jestem bardzo zadowolony z gry ze swojego zespołu. Ale KP Sztorm w sumie debiutuje w pierwszej lidze i myślę, że tak naprawdę pierwszy sezon zawsze dla takiej drużyny jest trudny. Myślę, że w przyszłym sezonie na pewno będą sobie lepiej radzić. Zresztą i w tym mają już parę zwycięstw na swoim koncie, więc na pewno nie lekceważyliśmy tego przeciwnika. Zresztą do każdego podchodzimy poważnie. W tym sezonie już dwa mecze zresztą przegraliśmy, także <laughs> tutaj nie ma słabych zespołów i każdy mecz może być niespodzianką.
Drugie spotkanie, w którym strzelacie ponad 10 bramek, w dwóch łącznie 29. Także ze skuteczności swoich zawodników chyba jesteś zadowolony.
No zdecydowanie jestem zadowolony. Chłopaki naprawdę dają radę, ale przede wszystkim jestem zadowolony z tego, że te akcje coraz lepiej się układają, że te bramki są ładne. Ja bardzo się cieszę, mam nadzieję, że dalej tak będzie nam szło w każdym meczu, czy to z górą, czy z dołem, czy ze środkiem tabeli. Tego życzę sobie i wszystkim moim chłopakom z ekipy, nie?
Czyli ligowiec na końcu sezonu na pudle?
No kurczę, będziemy walczyć o pudło, aczkolwiek tutaj dwie pierwsze drużyny już mają znaczącą przewagę, a po ostatniej porażce z DB Portem, no to już ciężko będzie dogonić, no ale bez trzeciego miejsca to nie będziemy zadowoleni, przynajmniej o to trzecie będziemy walczyć. No chyba że chłopakom z dwóch pierwszych miejsc też powinien się gnyć noga, tego im życzę osobiście, no i może wtedy kosztem ich nam jakoś też nam się uda dołączyć do rywalizacji o te dwa najwyższe miejsca. Ale trzecie to zdecydowanie i będziemy walczyć do końca.
Damianie, za nami spotkanie z Lufami, wygrane przez Bastion 5-1. Bastion wciąż niepokonany w lidze.
No zgadza się, mamy dobrze zbilansowaną drużynę. Trzy osoby mocne z przodu, które zawsze tutaj od początku rozgrywek strzelają dużo bramek. Doszedł do nas Tomek Skibiński, który jest dużym wzmocnieniem, ciągnie nam grę z przodu. A my jako obrona to robimy swoje, najmniej bramek straconych, także wiedzieliśmy, że będzie ciężki mecz i taki był. Lufy jednak są w górnej połówce, no ale jakoś daliśmy radę.
Czyli zdecydowanie mierzycie w awans.
Tak, jest to nasz pierwszy sezon na hali, zgrywamy się. Chcieliśmy tak pograć, żeby po prostu zimą zgrać się bardziej na trawę. No ale jak wychodzi, tak wychodzi, no cieszymy się z tego.
Igorze, za nami pierwsza połowa meczu z Netto. Biuro 24 męczyło się, jednak końcówka należała do Was. Dwie bramki i prowadzicie 3-1 do przerwy.
No tak, na początku ciężki mecz, chłopaki kumają trochę, także dobrze się ułożyło, że akurat strzeliliśmy te dwie bramki i wygrywamy. Także mecz jest ciężki, ale jest do wygrania.
Jest to wasze trzecie spotkanie podczas tego weekendu. W piątek pokonaliście Ekoserwis, wczoraj dość wysoko Cukrową. Czyżby w dzisiejszym meczu brak sił?
No wiadomo, że trochę sił brakuje, w końcu nie wszyscy chłopacy trenują, także może tych sił troszeczkę brakować, ale dajemy sobie radę. Są chłopaki, których nie było przecież w weekend. Teraz przyszli, dają z siebie wszystko tyle, ile mogą i dajemy radę.
Jak ocenisz dwa poprzednie spotkania w wykonaniu Biuro24h.pl?
No, na pewno nie były to łatwe mecze, aczkolwiek udało się wygrać i to jest najważniejsze.
Remik, za wami mecz z Biuro24H. Porażka 5-3, jednak był to mecz walki i niewykorzystanych sytuacji zarówno z jednej, jak i z drugiej strony.
Dokładnie tak. To był mecz niewykorzystanych sytuacji. Zarówno tak jak powiedziałeś i ze strony naszych przeciwników, i ze strony naszej. No, ja sam miałem przynajmniej ze trzy sytuacje, w których powinienem strzelić bramkę. Niestety się nie udało.
Jednak raz udało ci się pokonać bramkarza przeciwnika. Była to bramka na 1-0.
Dokładnie tak. No, udało się, strzeliliśmy po fajnej akcji bramkę, dokładnie ja strzeliłem, z czego się cieszę. Natomiast dobrze chłopakom mówiłem, że na nas siądą i będą chcieli szybko strzelić bramkę. No niestety nie opanowaliśmy troszeczkę nerwów i zrobiło się 1-1. No i później już, że tak powiem, była znowu walka.
Po tej porażce czołówka zaczęła wam uciekać. Musicie zacząć zdobywać punkty, żeby w fazie play-off znaleźć się w gronie drużyn walczących o awans.
Nie no, nie ma co dramatyzować, dopiero drugi mecz przegraliśmy, także mamy dopiero 5 rozegranych meczy, jeszcze sporo przed nami, także punktów można nałapać. No, nie są to łatwi przeciwnicy przed nami, ale będziemy walczyć w każdym meczu, tak jak i walczyliśmy dzisiaj. Niestety się nie udało, gramy dalej.
Czy wydaje ci się to, że będzie to spotkanie łatwe, czy zgoła odmienne?
Ja powiem tak, my już nie możemy sobie pozwolić na żadnych stratę żadnych trzech punktów. Po ostatniej, nazwijmy to, wpadce z drużyną, która jest niżej odnotowaną OHP, Po prostu to jest teraz musimy wszystko wygrać do końca i liczyć, że lider i wicelider jeszcze potraci punkty, tak? Bo niestety w tej lidze nie ma rewanży, także każdy punkt jest za 6 punktów, powiem tak.
Jakie cele przed wami postawił pan Antoni Rojek?
No cele dla drużyny są jasne. Miejsce w pierwszej czwórce.
Także w dzisiejszym spotkaniu liczycie na 3 punkty.
Koniecznie. To jest mecz na przełamanie po przegranej nieoczekiwanie, mówię, z OHP, no to te 3 punkty są nam tak potrzebne jak woda do życia.
Za nami pierwsza połowa meczu Baltica Pazim OS.Reda. Pańska drużyna prowadzi 5-2. Jednak jest to spotkanie nie tyle łatwe, co mecz walki. Świadczy o tym aż 13 fauli w pierwszej połowie.
Prawda, prowadzimy 5-3, ale nie jesteśmy usatysfakcjonowani grą. Powinniśmy trochę lepiej grać, tym bardziej gramy z ostatnią drużyną, to wydawałoby się, że powinniśmy prowadzić więcej i nie dać sobie trzech bramek co najmniej strzelić w tej chwili. Poziom nie najwyższy.
Jednak zapewne liczą się tylko punkty, bo każdy punkt jest na wagę, że tak powiem, pudła. Bo zapewne taki cel też postawił pan przed drużyną.
No na pewno chcielibyśmy się uplasować na pudle, wejść, w tej pierwszej trójce być i takiego meczu nie wolno nam przegrać, bo te stracone punkty ewentualnie z taką drużyną to liczą się tak jakby <laughs> dwa mecze przegrać z kim innym.
Także życzymy kolejnych punktów w dzisiejszym spotkaniu i miejsca na podium.
Dziękuję bardzo.